Witam Was serdecznie, tu Gracz Niedzielny 1, a to jest 39. odcinek z cyklu Pograjmy w Alan Wake. Jesteśmy cały czas na terenie Starego Tartaku. O, właściwie to już nie wiem, gdzie jesteśmy, bo takie zamieszanie było z tymi lokacjami, że... Okej, w każdym razie, <laughs> no, jak widzicie, mamy zniszczyć w tej chwili stary telewizor. No i teraz postaram się to zrobić. Dobrze. Mam tu zeskoczyć, tak po prostu. Łaj. Świetnie. O kurde, o kurde, o kurde. No nie będzie to takie proste. Tutaj ci goście. Ach, masakra. No właśnie. Muszę się zastanowić, co tutaj zrobić. Kurde. Co ja mam tu zrobić? No na pewno muszę zejść tam na dół, tak, to nie ulega wątpliwości. Alan wskoczy na to. Ops. Ucio. Fuck. Oho. Mechanik się już jakiś znalazł.
Abandoned by his only ally, all Wake could do was accept the inevitable.
Dobra. Ja się muszę schować bez wątpienia za słupem.
The scope of this horror was unimaginable.
Dobra.
It would have been so much easier to let go.
Coś jeszcze mnie tu ma zamiar zaatakować. Aha, no jest, chętny. Dobra.
Everything he saw was a twisted memory, a stray thought. Even this evil he faced came from within. He knew he could just let go, succumb to it. A part of him had already done it. It was over. It was finished. He was done.
Zbieramy trochę znajdziek.
What did he have left to fight for? He'd lost everything even before he came here. Even his sanity was gone. What was the point?
To by mi się ten wielki szperacz przydał. Hmm? Niestety nie mam. No dobra. O! Witam. Baterie, baterie. Maksymalna ilość baterii. O! A kto to? Ach ty w mordę jeża, ty. Widzisz? Jaki ty niedobry jesteś? Oj, oj, oj. Bed, przedmiot, bed. Głupia belka. A gdzie ty jesteś? Tu jesteś, tu cię mam. O, misio. O Jezus Maria, dostałem taką wielką szpulą. Niepotrzebnie tam wylazłem. Na razie muszę się tu troszkę zregenerować. Niech to tam szaleje. Niech to tam szaleje. Alan, spokojnie. Zaczekaj, zaczekaj, zregeneruj się trochę. Żebyś w dziób nie dostał.
Ups, a widzisz, tutaj cię mamy. Ach, ledwo łazisz, biedaku, schowaj się na razie tutaj. O, tarcza. Tarcza. Dobra. O. Ajajaj, no właśnie, właśnie. Czas tak, podładować strzelbę, zregenerować troszkę. Tam coś szaleje. A no właśnie. Ło, jeden wielki błysk. Aha. Pan mechanik. Witam pana i jednocześnie żegnam. Szalona beczka. O, tutaj jest coś do podniesienia. A, widzisz, chciałeś mnie zaskoczyć, no to masz. Nieładnie tak, nieładnie, bez ostrzeżenia.
He was killing himself!
Coś tu. Ajajaj. Ajajajaj. O kurde. Taki trybik od zegarka. Z wieży kościelnej. No witam. Następny kolega. Oj, beczki nie zauważyłem. Cholera, ślepy jestem. Witam, witam i o zdrowie. Pytam. Wow. Trybik. Dobra. Trybiki po trybiku. Tam coś się znowu na mnie przymierza, beczka.
Witam pani Beczko, witam panów. Witam. Mam jakiś déjà vu. No widzę, że tak raczej będę tutaj się z nimi... A jakbym tak na przykład... O, właśnie o to szło. No dobra, który telewizor ja mam niby zniszczyć? No nie ma wyjścia. A jest płaski telewizor. Podnieś rację. Trochę sprzętu. O, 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 o. O kurde, moje ulubione książki. Why, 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 why? Dobra.
There you go, Alan.
O.
It's all in your head. You've been making it up. Really, way, really, way. Come on. Your delusions, your...
Why is this happening to me? Lodge. No. No. Hartman. There's no way out. No way out. No way out. I need to get out of here.
Ha. No cóż, wygląda na to, że zakończyliśmy odcinek 39, a jednocześnie dodatek specjalny Sygnał. Troszeczkę nam mniej czasu wyszło niż planowałem, no ale nie przewidywałem, że to tak szybko się skończy, że to chodziło o zniszczenie tego nieszczęsnego telewizora. No cóż, to posłuchajmy chwilę muzyki jeszcze, tak na zakończenie tego odcinka, bo oczywiście pozostaje nam do przejścia odcinek specjalny, z którego będę kręcił kolejne części, właściwie, no tak, żeby nie powtarzać, mówię o częściach, kolejne części pograjmy w Alan Wake. Odcinek Alana też jako dodatek zatytułowany Pisarz. No więc od 40 odcinka zaczynamy zabawę z częścią pod tytułem Pisarz. Tymczasem dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do widzenia, do usłyszenia, do usłyszenia. Co ja z tym do widzenia? Widzieć się nie widzimy, ale będziemy się słyszeli. Dzięki Wam piękne za uwagę. Cześć. No tak, chwila jeszcze muzyki, także cześć, cześć, już na pewno, hej.